Cześć, witamy Was w nowym roku.
Patrycja i Karol po kanadyjsku.
Po kanadyjsku marzniemy sobie tutaj na ławeczce.
Tak.
No i właśnie wracamy z tripa, e, w szpitalu byliśmy, zobaczyć, jak tam wszystko z porodem będzie wyglądać. No i co?
A skoro mowa o szpitalu dzisiaj, to może opowiemy troszeczkę o kanadyjskiej służbie zdrowia.
Tak jest, zapraszamy.
Słuchajcie, musieliśmy wrócić do domu, bo było tak zimno, że nie dało, nie mogliśmy wytrzymać, no.
Że nie dało się wytrzymać. E...
Ale może teraz mniej komentarzy będzie o to, że dźwięk kiepski.
Tak.
Na, nagrywamy z domu, więc dźwięk powinien być wspaniały.
Trochę lepszy. Okej, e, więc powiemy dzisiaj o e, health cardzie, tak to się tutaj nazywa. E, komu ona przysługuje, tak więc to jest chyba pierwsza rzecz, którą poruszymy.
Tak, i jeszcze powiedzmy, że mówimy o tej health karcie w Ontario. Że nie, nie, nie wiem dokładnie, jak to wygląda w innych prowincjach.
W Ontario, tak, tak.
Czytałam, że nawet jak się podróżuje do innych prowincji, to ta health karta stąd jest tam też ważna, ale jak to działa w innych prowincjach, to, to nie wiemy. Będziemy mówić tutaj o tej w Ontario. Komu y, przysługuje? No to
No to tak, e, może za, za, zaczniemy od tego, że mamy tutaj jakby trzy grupy ludzi.
oprócz
Ludzi, którzy, tak pokró, pokró, pokrótce, ludzi, którzy są stale, stałymi rezydentami Kanady i lub obywatelami.
pod ludzi lub, o, lub o, obywatelami
Oni oczywiście mają tą health kartę, bo, bo są obywatelami albo rezydentami. E, ludzi, którzy są na mm, wizach studenckich i wizach pracowniczych, ale zamkniętych.
w wizach studenckich
I trzecia grupa ludzi to są ci, którzy są na wizach e, pracowniczych, ale otwartych. Różnica między tymi dwiema grupami jest taka, że ta grupa ludzi z otwartymi wizami musi po prostu mieć pracodawcę przez, stałego pracodawcę przez trzy miesiące i musi to udowodnić, że pracuje u takiego, takiego pracodawcy i dopiero...
i dopiero po tych trzech miesiącach może się y, ubiegać o tą health kartę, czyli na przykład taki ten program I E L T S, prawda, International Experience Canada, możecie mieć health kartę, jak przyjeżdżacie na ten program, ale dopiero po trzech miesiącach musicie po prostu pokazać, że, że macie stałego pracodawcę po trzech miesiącach i dopiero od tamtego momentu możecie korzystać ze, ze służby zdrowia.
I jest bardzo... Tak, tak.
Jeżeli macie e, zamkniętą e, pozwolenie na pracę, no to lub studencką, no to praktycznie e, od razu możecie się ubiegać o, o to, o, o kartę.
Lub studencką. Od razu, tak. O, o kartę, bo wiadomo, że jak macie zamknięte pozwolenie na pracę, to musicie pracować tam, gdzie pracujecie i będziecie tam pracować, także nie ma potrzeby e, niczego udowadniać.
U- niczego udowadniać. A studenci, nie wiem, widocznie oni już tyle płacą chyba za, za studia, że, że Kanada się zlitowała i po prostu dała im ten darmowy, darmowy, darmową służbę zdrowia.
Tak, studia to jest... Studia to jest oddzielny temat.
Możliwość korzystania z darmowej służby zdrowia.
Tak, i teraz tak, co, co nam e, daje taka health karta? No daje nam e, w zasadzie to samo, co ubezpieczenie w Polsce, czyli e, ten ZUS czy N F Z.
Ja bym powiedziała, że mniej. Ja bym powiedziała, że mniej.
No, generalnie co? No, zaczynamy kaszleć, jesteśmy przeziębieni czy coś, idziemy do walk-in clinic, tutaj są takie przychodnie, tak, co kawałek to jest w większości wypadków dwadzieścia cztery godziny na dobę otwarta.
Przychodnie zdrowia.
No i tam jest lekarz internista, taki od wszystkiego i od niczego. No i do niego idziemy, mówimy, że kaszlemy, że mamy gorączkę czy cokolwiek. I ten lekarz nam przepisuje jakieś tam proszki, antybiotyki, bla bla bla. Do tego lekarza również idziemy ze wszystkimi dolegliwościami takimi poważniejszymi.
Co jeszcze? No.
Nawet bym powiedział, że no jakieś tam stłuczenia, które mogą się okazać złamaniami i tak dalej. Jeżeli nie pojedziemy do szpitala na emergency, czyli na ostry dyżur, to, to generalnie też trafiamy do takiego walk-in clinic, także ten lekarz naprawdę jest od wszystkiego.
Jeszcze tutaj można powiedzieć, że bardzo popularny jest, że, że każdy ma tak naprawdę swojego family doctor, swojego takiego doktora rodzinnego i to do niego generalnie powinien iść i zgłaszać te wszystkie problemy.
Tak.
E, no ja jeszcze nie mam takiego lekarza, jakoś nie...
No my nie chodzimy za często do lekarza poza tutaj naszym członkiem rodziny, który się jeszcze nie wykluł, e, ale generalnie rzecz biorąc tutaj jest taki family doctor.
Tak. Dlatego ja zazwyczaj chodzę do jakiegokolwiek, ale, ale w większości po prostu chcą, żebyście sobie wybrali jednego lekarza, który będzie waszym lekarzem rodzinnym i, i z nim, do niego będziecie przychodzić ze wszystkimi swoimi problemami i jeżeli na przykład mówicie, że wam się wzrok pogorszył, to idziecie właśnie do lekarza rodzinnego i on ewentualnie daje wam skierowanie do okulisty, na badania, czy, czy tam do dermatologa, czy do ginekologa, czy do wszystkiego innego.
Tak jest.
Nie przejdziecie tego bez e, wizyty w, u tego właśnie lekarza e, rodzinnego. Co, ja, ja może to, to jest ważne też, żeby powiedzieć, że co, co ta health karta y, pokrywa oprócz tego y, lekarza rodzinnego i jakichś tam sytuacji takich emergency w szpitalu, prawda?
E, tak.
No to tak jak ja mówię, że według mnie to bardzo niewiele pokrywa, dlatego że y, chyba, chyba okulistę jest możliwość badania wzroku i to chyba też tylko raz, ja czytałam, że raz w roku i to też jakoś tam wybrane grupy wiekowe. Oprócz tego, jeżeli macie jakieś problemy z, z zębami i wymagana jest jakaś operacja i ona musi się odbyć w szpitalu, no to wtedy jest to też pokrywane.
I generalnie nie wiem, czy na tym nie byłby koniec. No, chyba, chyba nie, jeszcze no dobrze, może ten y, jakiś właśnie dermatolog, ginekolog też y, jest.
Warto wspomnieć tutaj przy, przy tym dentyście, że den, dentysta jest tutaj bardzo drogi. E, generalnie rzecz biorąc, e, no bardziej jest sporo Polaków, którzy wychodzą z założenia, że bardziej się opłaca kupić bilet e, i polecieć do Polski, zrobić kilka zębów naraz, niżeli tutaj się leczyć, bo naprawdę ceny są straszne. Dentyści naprawdę kasują duże pieniądze. No, ale generalnie rzecz biorąc, tyle co nam daje. Na pewno na, znaczy na pewno nie wiemy jeszcze, ale generalnie na tej health karcie można, znaczy jak mamy dziecko, to to dziecko też, tak samo w zasadzie chyba jak w Polsce to wygląda, to dziecko też idzie na, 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 na health kartę rodzica, załóżmy, e, do lekarza jak choruje. Nie wiem, jak tutaj jest e, w związku małżeńskim, czyli jeżeli załóżmy Patrycja ma kartę, ja bym nie miał, czy ja będę chory i, i, i pojadę, nie wiem, do szpitala, czy do lekarza, czy mnie ta health karta obejmuje? Chyba nie, ale nie jestem tego pewien. Natomiast z dziećmi wiemy, że, że, że to działa w ten sposób.
Mhm. I teraz y, co tutaj jest takiego, nie wiem, denerwującego? To jest to, że nie można sobie, oprócz dentystów, którzy są prywatni, nie można sobie e, przyspieszyć oczekiwania na lekarza i na przykład, tak jak ja miałam e, wizytę u ginekologa zaplanowaną tam na, nie wiem, półtora miesiąca do przodu, nie, chciałam po prostu iść sobie gdzieś, no, prywatnie, prawda, zrobić jakieś tam badania i, i mieć to wszystko szybciej.
Tak.
No i nie ma takiej możliwości, ponieważ nie ma tutaj, nie, nie jest to w ogóle jakoś sprywatyzowane i, i nie mogę, nawet chcąc zapłacić, nie mogę nigdzie iść i, i, i zrobić czegoś szybciej.
Płacenie za lekarza nie daje nam jakby gwarancji, że dostaniemy się od razu. Do walk-in clinic akurat to nie jest problem, ale jeżeli idziemy do lekarza specjalisty, załóżmy do ginekologa, nie wiem, do ortopedy, boli mnie kolano, idę do walk-in clinic, lekarz ten rodzinny mówi mi, że o, musisz iść do ortopedy, pójdziesz tutaj do takiego, takiego, musisz się zapisać, zapisujemy się, bum, za trzy miesiące wizyta. I tutaj nie przesadzam, bo czas oczekiwania na lekarzy specjalistów, ginekologów, jakichś tam innych są naprawdę długie. No generalnie z tymi lekarzami tutaj z tą służbą zdrowia jest dosyć ciężko. W Polsce narzekamy też, że o, że, że lekarze tacy, że nie tacy, że trzeba długo czekać. Uwierzcie mi, tu nie jest lepiej. Jest, mm, ja bym powiedział, że jest gorzej, bo w Polsce jak ktoś miał pieniądze i załóżmy, wróćmy do tego kolana go bolało, bum, szedł do, do ortopedy bez żadnego skierowania, bez niczego, zapłacił tam parę stówek i, i miał coś tam, nie wiem, badanie czy co, cokolwiek, no jakąś tam kontakt z lekarzem od razu, no.
Ja bym powiedziała, że zdecydowanie gorzej.
Tydzień, dwa tygodnie się najdłużej czekało, przynajmniej, przynajmniej ja tak to pamiętam, czy, czy, czy jakoś tam w zależności jakiej tam miejscowości jest może inaczej, ale w Warszawie mniej więcej tak było.
Ja też ze swojej strony powiem, co mi się tutaj nie podoba w porównaniu z Polską na przykład, to to, że tutaj, tak jak ja na początku właśnie ciąży poszłam do, do tego lekarza rodzinnego i on tam zlecił wykonanie tam jakiejś serii badań, prawda, czy to na krew, miałam robione badania prenatalne, czy tam wszystko z płodem jest w porządku, na, na ten, czy, czy nie ma zespołu Downa i te wszystkie inne. Ten. I co mnie właśnie denerwuje, czy to miałam robione też U S G, to to, że jak przychodzę potem odebrać ten wynik i na wizycie u lekarza i się pytam, co tam, jak to wszystko wygląda, no to oni mi odpowiadają, że wszystko jest dobrze. Wszystko jest dobrze, nic się nie martw, wszystko jest super. Nie ma jakiegoś takiego, nie wiem, nie, nie opowiadają o tym, o tych wynikach. Ja to tak lubiłam w Polsce się tam podpytać, a to, czy jest, czy się to zgadza, czy się tamto nie zgadza. Wszystko jest dobrze, wszystko jest dobrze, nic się nie martw. I, i to takie jest dla mnie wkurzające, że ja do, do tej pory nie wiem, y, jakie są te wyniki, tylko wiem, że wiem, że to jest dobre.
No ale to... No ale to wynika z tego, jacy Kanadyjczycy tutaj są, że oni tak no nie do końca kumają wszystkie rzeczy, po prostu, no generalnie rzecz biorąc, jeżeli jest dobrze, to jest dobrze, jeżeli źle, to, to jest źle, ale nie zagłębiają się w szczegóły, dlaczego jest dobrze albo dlaczego jest źle.
No tak, no i że, że nie, nie, nie chcą, nie chcą dawać żadnych szczegółów odnośnie nasze, stanu naszego zdrowia. Jeżeli nie ma potrzeby, to oni, oni nic generalnie nie mówią. Jesteście przeziębieni i lekko jakoś, to w ogóle nie ma, nie ma po co w ogóle iść do żadnego lekarza, bo oni wam powiedzą, żebyście wzięli Tylenol, co jest odpowiednikiem naszej jakiejś aspiryny, czy tam...
Tak, e, jakieś Panadolu czy czegoś takiego, no. Tylenol jest na wszystko, w Kanadzie wszyscy leczą się Tylenolem albo Advilem, to są dwa takie najpopularniejsze leki i, i wszystko tym lecą.
Także jeżeli macie jakąś małą infekcję, to, to naprawdę nie ma, nie ma w ogóle sensu iść do lekarza, bo, bo oni wam tak powiedzą.
Nie ma sensu iść w ogóle.
Rzadko kiedy, już musicie być mało, nie wiem, jak chorzy, żebyście dostali jakiś antybiotyk, bo ra-, raczej to nie, nie spotyka się.
E, Okej, e, czyli wszystko w zasadzie powiedzieliśmy tak e, pokrótce, jak lekarze tu wyglądają, że przez walk-in clinic trzeba dostawać się do każdego lekarza, że jakiś nagły wypadek to jedziemy na emergency do szpitala. Um, no i co, może powiemy jeszcze, jak tą kartę zdobyć, czyli jeżeli jesteśmy, zakładam, że większość z Was, jak przyjedzie tutaj, to będzie pobyt turystyczny bądź wiza pracownicza. No niestety jest mało osób, którzy przyjeżdżają od razu na pobyt stały. Z taką wizą e, i lub e, z e, tym listem Letter of Employment od pracodawcy udajemy się, a i z adresem, czyli z prawem jazdy, e, udajemy się do Service Ontario i tam e, Nie do każdego serwisu Ontario, to też, ale to jest już inna sprawa. E, udajemy się i tam składamy taki wniosek o, o taką health kartę i składamy te dokumenty i
Nawet y, wiem, że jeżeli ktoś jest, przyjeżdża od razu już z pobytem stałym, to jest y, tutaj w Ontario taki przepis, że y, musi y, przebywać na terenie Ontario przez trzy miesiące i dopiero później y, przysługuje mu ta y, y, służba zdrowia. Co nawet czytałam na jakimś forum y, polskim, że y, kobieta przyjechała y, właśnie na pobyt stały, przyjechała w siódmym miesiącu czy w ósmym miesiącu ciąży. No i y, poród miał być za miesiąc i jej po prostu nie obowiązywał jeszcze, nie obowiązywała jej ta karta zdrowia, ponieważ nie minęły trzy miesiące i wyobraźcie sobie, ona musiała za ten pobyt w szpitalu chyba siedem tysięcy dolarów musiała y, zapłacić za urodzenie tutaj dziecka.
tak, no pobyt w szpitalu generalnie jest dosyć drogą zabawą. E, poród kosztuje w granicach od czterech do siedmiu tysięcy, jak jest wszystko ok, tam e, cesarskie cięcie, jakieś tam komplikacje i coś, to, to naprawdę duże sumki się potrafią zrobić, dlatego ważne jest, aby tą kartę mieć po prostu, bo nawet, nie wiem, zimą coś, nie wiem, ktoś się pośliźnie czy coś, jakaś noga złamana, to, to są duże koszty.
Każdy pobyt w szpitalu to jest po prostu
Każdy pobyt w szpitalu to jest, no, średnio oni tutaj mówią, że, że nie, doba dwa tysiące.
pięćset, sześćset to chyba chyba? Aż tyle?
No, doba w szpitalu dwa tysiące. To to jest średnia wartość, bo wiadomo, jak coś poważnego to więcej, jak pewnie coś mniej poważnego to, to mniej, ale
To tak podsumowując, najlepiej nie chorować w ogóle, najlepiej, żeby się omijać yy, lekarzy <laughs> z daleka.
tak.
E, najlepiej, żeby nam nic nie było i, i wte, wtedy właśnie nie, nie trzeba tutaj się z tym wszystkim męczyć, bo generalnie ta służba w Kanadzie, to powiedziała, służba zdrowia w Kanadzie, to powiedziałam, że to jest taki jeden wielki minus tutaj, no.
Tak, służba w Kanadzie, znaczy generalnie jeżeli <laughs> e, mamy powiedzieć, jakie są plusy i minusy, bo takie pytanie dostajemy, no to służba zdrowia to jest jeden wielki minus. E, tu w Kanadzie, znaczy tych minusów też jest więcej, nie, nie, nie czarujmy się, ale największym, to jest, to jest największy ból, że tutaj nie ma tej prywatnej, bo ludzi z pieniędzmi jest dużo, którzy by chętnie płacili za tą prywatną służbę zdrowia, ale niestety jej tutaj jako tako w takiej formie, jaką znamy z Polski, nie ma, więc no tu jest ten ból.
Ale służba zdrowia jest takim chyba jednym z takich czołowych. Także nie ma co narzekać na polską służbę zdrowia, bo może być gorzej zawsze.
Dokładnie. Bo może być gorzej. E, no okej, no to co, będziemy się z wami żegnać, e, żeby nie zanudzać.
Ja, ja jeszcze tylko powiem może, że y, nagram taki film może sama, albo i też z tobą, y, bardziej dla kobiet, o przebiegu ciąży i o porodzie tutaj, jak to wszystko wyglądało, y, ale to już może jak już będzie wszystko po wszystkim, zbiorę to jakoś do kupy i, i taki filmik zrobię, no tak jak mówię, dla kobiet może, bo niektóre z Was, może Was to interesuje, chcecie porównać, jak to wygląda w Polsce, w Anglii, to Wam opowiem moje doświadczenie.
Tak, jak będziesz chciała, to z Kanady.
Tak.
Okej, a w następnym odcinku, w następnym filmiku e, <laughs> postaramy się wam przybliżyć Temat przyjazdu do Kanady, bo dostajemy dużo, dużo, dużo zapytań, jak tutaj przyjechać, jakie są formalności, jak to mniej więcej zaplanować. Jest to bardzo rozległy temat i nie sądzę, że uda nam się to w jednym filmiku zrobić, bo byśmy musieli gadać o tym parę godzin.
I też my nie jesteśmy w żaden sposób specjalistami w tym temacie.
Sposób, w jaki, jaki my znamy i jaki chcemy Wam przedstawić, uważamy, że jest taki w miarę, w miarę, nie wiem, no najlepszy. Może są lepsze sposoby, ale generalnie nie ma najlepszego.
Ja myślę, że nie ma najlepszego sposobu i najszybszego, i, i najtańszego.
Żaden nie jest, żaden nie jest z tych sposobów nie jest szybki. Tutaj wszystko trwa. To jest, to jest jedna rzecz, a druga rzecz to jest, że dużo rzeczy się zmienia i pewne rzeczy, które od szczęścia, także...
Dużo rzeczy też zależy od szczęścia waszego.
No ale tak jak mówię, to jest rozległy temat i chcemy w następnym filmiku go już poruszyć, żebyście też mieli jakiś obraz tego, jak tutaj to mniej więcej wygląda od tej strony formalnej i tych przepisów e, emigracyjnych. Także do zobaczenia niebawem i, i ten, no.
Pozdrawiamy.
I pozdrawiamy.
Musisz rozebrać, mi tak gorąco. Co robisz?
Mhm, pauzuję.
Przerwy?
Mhm.